Okej, cześć, witajcie, moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam was na kolejny odcinek Dark Sagi i słuchajcie, aha, jest zaktualizowanie zadania i udało nam się po prostu zadanie wykonać poprawnie, tak jak właśnie myślałem. To pole przestało się palić, podajmy z tymi ziomeczkami i te bestie macie z głowy.
Эй, ты! Твари больше не...
Спасибо тебе. Клан Волка вечно будет.
Szczodrą nagrodę, 1000 monet! Uluju, panie. Więc no, zadanie udało nam się wykonać, teraz lecimy szybko w inne miejsce. Jest to teraz, musimy oddać mu wszystkie te pierdoły, te z polowań temu ziomeczkowi tam, więc chodźmy mu to oddać. Potem weźmiemy się za misję Obóz Przeklętych. Tak, Obóz Przeklętych. Potem, słuchajcie, ja bym skierował swoje kroki. A właśnie, chodźmy może odebrać tą runę teleportacyjną, bo tam będzie trzeba po prostu się teleportować na ten cmentarz też, żeby wykonać tą misję tam w nocy. Więc no, o tym też musimy pamiętać. Chciałbym tą misję zrobić wszystkie w tym rozdziale, dlatego że jak pogadamy sobie z naszym ziomeczkiem, tym ziomeczkiem, co też rządzi tym Dorianem, to po prostu jakby on powie, że jak powiemy tak, zgadzam się zostać tym myśliwym, on to wtedy automatycznie naprawiłeś runę?
Эй!
Tak. A wtedy automatycznie jakby przełącza się rozdział i pojawiają się ci nekromanci denerwujący. Ja bym chciał w tym rozdziale jeszcze wszystko porobić. Na przykład udać się do tego maga Gerarda i tak dalej. Przy okazji, jak się pójdzie do Gerarda, to się wykona 3 misje na raz. Znaczy jedną tam się wykona, jedną się wykona i dwie jakby będą zakontynuowane. Znaczy chciałbym te teleporty tych trzech smoków zrobić. Wszystko w swoim czasie. Teraz chciałbym się po prostu trochę streszać z tym wszystkim, bo zauważyłem, że już z 50 odcinek jest jak nic. Nie no, 50 może nie. Ale może? Nie no, 50 na pewno jest. Chyba. Więc no to nieźle, już grubo lecimy z tą Dark Sagą. Chciałbym skończyć jeszcze w pierwszym jakby kwartale tego roku, czyli do marca ją skończyć. Czy tam do... Nie, do marca, albo tam do kwietnia góra. I wtedy chciałbym się zająć właśnie kolejnym projektem, który również mam na oku. I powiem wam tak w tajemnicy, znaczy tam no przy okazji będzie też wychodziła, bo w tym kwartale do maja chciałbym skończyć Machinimę też, bo ciekawostka. No fuck, nie ma go. Musimy bodajże pospać się do 12 w nocy. Ojejku, co ja robię. Musimy pospać się, znaczy do 12 w dzień, więc chodźmy do tego domku, wyśpimy się tutaj do rana, do popołudnia i on powinien się wtedy pojawić. Bo w tym momencie nie wiem, gdzie on tam się znajduje. Więc no. Przyjmijmy, że nie ma go za daleko i chodźmy do południa. Powinna być godzina 12 i on powinien się pojawić. Tak, on teraz dokładnie w tym momencie znajduje się tam. Nie, nawet powinniśmy go chyba widzieć. Oddać mu to wszystko? Nie wiem, czy... No jest, oto sobie stoi. Nie wiem, czy on coś ciekawego nam będzie mówił. Ojejku, co jest? No, tak więc Marcel.
Эй, ты!
Jeśli chodzi o te trofea.
По поводу трофеев.
1500, 600, 700. Ile kasy?
У меня...
To wszystkie.
Я принес все трофеи.
Да, это так. Признаться, я не ожидала. Сдается мне, что ты прирожденный охотник, раз тебе удалось победить. Похоже, это не мне нужно учить тебя, а ты должен рассказывать.
Что ты теперь намерен делать?
А теперь мне осталось самое интересное. Я уже сейчас представляю его перекошенное от удивления.
Dobra, spoko. Więc zostawmy go. Co jest? Znowu się zacięło, no już dajcie spokój. Strasznie to denerwuje, jak tam to się baguje strasznie te miecze, że wyciągam miecz, a on nagle go chowa i taki ma jeden miecz w ręce, drugi miecz ma na plecach, więc... No nie wiem, no mówię, bo to jest niedopasowane jeszcze tam, wiecie. To jest, robili to fani, więc nie ma też co tam tego, nie ma też co tam pluć, tak, na to i mówić, że tego. No po prostu ten komuś się nie podoba, to niech zrobi lepsze, nie? I tam trochę mnie denerwuje, ogólnie fajna animacja, tylko trochę mnie denerwuje to, że niestety, ale... Okej, niestety denerwuje mnie to właśnie, że no właśnie tak się właśnie pojawia. Pojawia miecz jeden w ręce, drugi w tym. No, ale też przymknijmy na to oko. Tutaj jest kufer, za daleko, z drugiej strony. Zobaczmy, czy... A, da się go otworzyć. Okej, czyli lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, lewo. Dobra. Złoto i tego. Mamy 13,5 tysiąca, więc jest to ogromna suma, kuriozalna suma pieniędzy. Szczerze mówiąc, nie wiem, na co mamy je wyzywać, więc wyzywać. Nie wiem, na co mamy je... Oj, ale mnie zrobiła w bambuko. Nie wiem, na co mamy je wykorzystywać teraz, wydawać, nie wiem. Nie mam pojęcia. A oto jest ten obóz przeklęty, tu będzie też fajna misja. Ja bym sugerował się przespać, bo nie wiem, bo tu też będzie takie coś, że mamy się po prostu przespać. A ja bym się przespał teraz, bo nie wiem, czy później jakby... No nieważne, po prostu chciałem mieć pełne życie. Bo potem też idziemy spać, ale nie wiadomo, czy wtedy nam się leczy te życie.
Эй!
To jest właśnie ten ziomek, szukam tego ziomeczka, on tu mówi, o nie, że jesteś mrocznym magiem.
Ты слуга темного.
Pokazuję mu ten pierścień tej babki, bo to jest
Вот!
Ты действительно...
ta misja z tamtą babką, co była tam.
Прими мои извинения, путь.
Кольцо можешь.
Спасибо тебе.
I wtedy kładziemy się tego. Ojejku, boli mnie łeb, idziemy się wyspać i za chwilę będzie ciekawa misja.
Черт, моя голова! Какая жуткая боль!
Выглядишь ты неважно. В моей палате.
O, idziemy się więc wyspać. Taka trochę kamera dziwna jest, ale nieważne. Kładziemy się luli luli laj. Nagle jest ciemno. I nagle pojawia się misja. Dosyć fajna nawet, zobaczcie sami. On tutaj mówi, zaatakowali nas, więc wyciągamy miecze i ludzie musimy nawalać ostro.
Просыпай!
Zabiłem chrząszcza. Nie wiem, czy oni mogą zginąć, czy... O fuck, oni mogą zginąć, naprawdę. Więc nie jest za fajnie. Czy jak oni kogoś zabiją, to my też dostajemy doświadczenie. Fuck, nie wiem kogo nawalać. Nie, nie dostaniemy doświadczenia. Dobra, sami sobie poradzili, nie zabiję chyba ani jednego.
Славная была битва, но без твоей...
Почему они напали на вас? Я считал, что нежить.
Здесь не все так просто, как кажется.
O, coś tam ciekawego powiem.
Ты слышишь этот звук?
Нет, я ничего не слышу.
Nie, nic nie słychać.
Вокруг мертвая тишина.
Белер его дери! Он невыносим! А-а-а!
Czyli chyba oni jakby odeszli już z tego świata. Więc teraz możemy ładować się do rana i iść sobie do nieznajomej. Powiedzieć o tym, że wykonaliśmy jej misję. Chociaż czekajcie, czy mamy coś jeszcze do zrobienia? Rytuał zakochanego, oddział zwiadowczy. Możemy oddać, więc może... Więc może... No dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zaraz to zrobimy. Mamy tam trzy misje aż. Nowi niewolnicy, tajemnicza jaskinia, artefakty orków. Nieznajoma, właśnie, jeśli chodzi o te artefakty orków, bo to jest dosyć dziwna misja. Koragan, czy... O właśnie, on ma miecz fajny. Te też, dar śmierci, to też od niego wtedy możecie zdobyć ten miecz, jak on umiera, tak? Czy ci myśliwi coś mają? Tak, mają tarczę, zobaczcie, ale nie, ja nie lubię tarczy. Tarcze są strasznie słabe według mnie w grach. Nigdy nie używałem tarczy, no chyba że w Mount & Blade'zie. Yeah! Ale no to wiecie, tam to jak lubi, nie? Tarcze ogólnie trochę szkoda mi wydawania punktów. Skoro właśnie wiedziałem, że będzie walka dwoma mieczami, on zawsze jest na propsie. Więc no słuchajcie, nie wiem, czy to wyciąć przypadkiem. Może to wyciąć, jak będę szedł do tej nieznajomej. Bo potem chciałbym się jeszcze udać do obozu paladynów, żeby oddać im te dwie ostatnie misje i wtedy zająć się tą misją właśnie z tym cmentarzem.
No, czekajcie, czy mamy jeszcze jakąś misję? Nowi niewolnicy to będzie... To też chciałem wykonać za chwilę, bo kupić tych niewolników, bo wtedy nastąpi dosyć ciekawy zwrot akcji, co mi się dosyć podoba. Tylko że wtedy jakby wszystkie misje, których nie zrobiliśmy piratów, zostają anulowane. Ale zrobiliśmy wszystkie. Na 100% zrobiliśmy wszystkie, bo sprawdzałem. Więc teraz po prostu możemy już tą misję zrobić, nowi niewolnicy, więc no słuchajcie, teraz zrobimy cięcie, idziemy do nieznajomej i zobaczymy, co ona nam powie. No więc słuchajcie, jesteśmy już u nieznajomej, ona bodajże była w tej jaskini. W tej jaskini była na 100%, tak mi się wydaje. Czy ona tam stoi, czy mi się wydaje? Zakrwawiony dziennik. To chyba jest jakby tutaj jest ostatnie chyba zadanie. Możecie sobie poczytać. Dobra. I teraz słuchajcie, kolejne misje, jakie mamy do zrobienia, musimy słuchajcie iść do Draxa. Bo miałem to zrobić już chyba kupę odcinków temu, chyba nawet ktoś mi o tym pisał, albo mi się wydaje. Żeby po prostu iść do Draxa, dlatego że zrobiliśmy tą misję z tym odnośnie... Tą misję odnośnie tego...
Артефакты и уплывать отсюда.
Jak to się teraz nazywa? A właśnie, tego mieliśmy pobić ziomeczka.
Эй, ты!
No właśnie, bo on tu ma taką tabliczkę. Czekajcie, zobaczymy, czy możemy ją ukraść.
Я слышал, что
Może jakoś by się udało. Ojejku, czekajcie, zróbmy tak i tak. Zapiszmy jeszcze raz grę i zobaczmy, czy możemy go zabić.
Подожди минутку.
Znaczy, okraść.
Желаю восстать
Nie możemy. Więc zdajmy sobie spokój. Można go oczywiście pobić, nie? I teraz pozwólcie, że wam powiem fragment tej misji, bo słuchajcie, ta misja polega na tym, że po prostu my... Słuchajcie, może zróbmy tak, ściągnij ten pierścień, załóżmy sobie pierścień, nie wiem, siły na przykład. Zawsze lepiej mieć trochę siły niż zręczności.
Обратился еще к одному существу.
Więc no. I misja ta polega na tym, że musimy mieć po prostu 5 tabliczek.
Своей силы.
Od Midara, od Tarsa, jedną od tego szamana orków, nie w tą dziurę.
Я хотел сделать топор из руды.
Jedną szamana orków, tych tam co się zamienia w tego warga. Jedną z namiotu i jedną z... Jedną właśnie od tego faceta, tego, boże, faceta, orka, którego przed chwilą chciałem okraść. Żeby, jak je zdobędziemy, będziemy dopiero mogli otworzyć sobie to. Niestety, ale to jest magazyn orków, tak? I ten magazyn niestety, ale jest zbagowany jak dużo drzwi niestety. Drzwi w tej modyfikacji niestety nie mają, znaczy nie są zbyt dobre i niestety z tego co widziałem, no to często się bagują, na przykład jak widzicie te drzwi w tej świątyni paladynów. Jeszcze jakieś drzwi się bagowały. Tamte drzwi, tam w tym też u paladynów się bagowały, nie wiem.
Może to nie był bug, może mi się tylko wydawało, ale no. No jednak na serio, to jest... Drzwi niestety nie lubią się z tą modyfikacją, więc niestety, ale... Albo będzie tam trzeba wejść za pomocą kodów. Okej. Albo poszukać, bo oglądałem kiedyś na YouTubie u pewnego pana, który po prostu mówił, że to nie działa u niego też. I ale z czyjąś pomocą otworzył ten magazyn artefaktów i nie pokazał niestety jak. Ja wyczytałem na The Mody, że ponoć one są zepsute i nie ma podanej poprawnej kombinacji tam w internecie, więc albo kody, albo nie wiem co.
Эй!
Więc no, nie wiem co na razie myśleć. Pokażę mu książki, dużo książek mu pokazaliśmy. Powinien nas czegoś nauczyć.
Так, посмотрим.
No czytaj szybciej, proszę cię.
Извини.
Ojejku. Dużo. Życia na pewno. I mana na pewno. Dobra. Więc chodźmy teraz do Draxa, panie Drax. Ogólnie słuchajcie, strasznie mi się podoba ta modyfikacja, czy no bardzo mi się podoba, ale bardziej mi się podobało, jakby całość działa się w kopalni. Słuchajcie, ja na serio myślałem, że kiedyś to będzie, po prostu gra będzie polegała na tym, jak grałem w nią pierwszy raz, że po prostu będziemy grali, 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 no i w końcu po którymś tam...
Эй!
Rozmawiałem z Timonem, czy zaraz wam dokończę, co miałem mówić.
Я говорил с Тимоном и передал твое послание.
Я в тебе и не сомневался, друг. Что сказал Тимон?
Он просил передать, чтобы ты ждал сигнала и готовился к сражению. Он сказал, что ты знаешь, о чем он говорит.
Да, конечно. Это будет магическое послание. А точнее, большое заклятие, способное устроить...
Но разве на этом острове магия работает? Я слышал, что тут с этим какие...
Ты прав, но это не касается святой магии паладинов. Только она способна противостоять проклятию острова. Ладно, я должен идти и готовиться. Еще раз спасибо тебе.
Dobra. Słuchajcie, więc no... Myślałem, że po prostu modyfikacja będzie polegała na tym, że będziemy po prostu całą grę będziemy w kopalni i dopiero jak dopiero wyjdziemy z tej kopalni, że jak wyjdziemy, tak, w ogóle z niej wyjdziemy, no to dopiero w tamtym momencie jakby nastąpi koniec gry, a nie, że mamy jeszcze łazić gdzieś tam myśliwi, piraci, jakaś przeklęta wyspa. Nie sądziłem, że tak będzie, nawet, no nie, no nigdy bym tak nie pomyślał.
Эй, ты!
Pokaż, co u ciebie jest. Kupmy trochę tych eliksirów. No i po prostu tak mi właśnie myślałem, szkoda, że nie ma takiej modyfikacji. Jakby naprawdę wyszła jakaś taka modyfikacja, no to ja na 100% po prostu bym w nią grał, bo strasznie mi się podoba taki motyw, że tutaj jesteśmy w kopalni, że w ogóle i że tutaj ludzie, wiecie, no więźniowie są i to orkowie wszędzie nas pilnują. To fajnie, fajnie, mi strasznie mi się to podoba. Ale czekajcie, może sobie tak, zapiszmy grę teraz w tym momencie.
Pomódlmy się do Innosa, dajmy mu 100 sztuk złota. Zręczność dodał mi. No i teraz słuchajcie, może życie. Za dychę 50 możemy. Albo za piątkę 25. Czy my coś jeszcze potrzebujemy, tak szczerze? Czy ja będę musiał czegoś uczyć? Ja na razie dam sobie 50. Tutaj, tak sobie włożył. Zarąbiście. No kurde, no 800. 800 ile? 80? 880 życia. A jakbyśmy ściągnęli tą zbroję. Tutaj ona jest. No to mamy tylko 100 mniej. Więc nie aż tak źle. Czy nie wiem, czy to nie jest dobry motyw, żeby już ubrać tą zbroję. O, w dupkę. <laughs> Oj, w dupkę. Zapomniałem, że ta zbroja jest uważana jako zbroja tego. Ona jest uważana jako zbroja myśliwego niestety, więc no tak niezbyt jakby <laughs> możemy ją nosić tutaj w kopalni, więc no zapomniałem, przyznaję się, moja wina. Moja bardzo wielka wina niestety. Ale ona jest chyba nieco lepsza, więc ja bym tak sugerował ją tak sobie nosić poza obozem. Więc no, byliśmy u chaty, byliśmy u Draxa, więc teraz możemy skierować swoje kroki do obozu paladynów. I oczywiście drogę raczej wytnę, dlatego że chciałbym, żeby te filmy były trochę, no niby te pocięte, wtedy one więcej ważą, ale już wolałbym, żeby było w nich więcej pokazane, więc no, widzimy się dosłownie za chwileczkę. Jesteśmy z powrotem, słuchajcie, jest tu Erus. Musimy z nim pogadać odnośnie zniszczyłem oddział orków.
Отряды орков уничтожены.
Kolejny poziom. God damn it!
Ты, должно быть, шутишь. Как тебе удалось в одиночку справиться?
Просто я чертовски удачлив. <laughs>
Это правда. Ну что ж, как...
Oto twoja nagroda.
Носи этот клинок с честью.
Я постараюсь.
Miecz paladyna. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Ты можешь меня...
Я
Tarczą, nie dzięki. Dał mi miecz paladyna. Miecz myśliwski, a miecz paladyna, gdzie jest miecz paladyna? Tutaj. No nie jest zbyt dobry. Powiedzmy sobie szczerze, jest słaby. Więc no, tutaj jest inny paladyn i teraz może powiedzmy temu. Nie wiem, czy on z nami coś miał do obgadania ważniejszego.
Мне доложили, что ты
Да, это...
Okej.
оказал всем нам очень... Если мы выберемся отсюда живыми, то я бы хотел... Для этого у тебя есть все качества. А моя рекомендация...
Я подумаю об этом.
Хорошо. А пока, в качестве награды за... Носи его с гордостью.
Tarczę paladyna dał mi. Tarczę odwagi. Co mówią o mnie w obozie?
Что?
Мне передали, что ты.
W pełni mogą ci zaufać. Z tego co pamiętam właśnie... Tarcza odwagi. Z tego co pamiętam to...
Ci ludzie tutaj, jakby musimy na nich wykonać zadanie, dlatego że ono jest po prostu fabuła się wiąże z paladynami dosyć bardzo. No i miejmy nadzieję, że nie pominąłem żadnej misji. Teraz została nam tylko misja... Ta, skąd mamy ten torbę z tym żarciem oddać?
Эй!
Czekajcie. Zapasy na dnie. Klement. A Klement to chyba ten, co tam na dole jest. Więc postaram się jakoś tam zeskoczyć, żeby nie umrzeć. Może mi się uda. Tutaj może mi się uda. Czekajcie, zobaczymy. Hyc. Blisko, ale przeżyłem. Dobra. Paladyn. Czekajcie, który to...
Убери оружие.
Tamten to jest Claymont.
Умный мальчик.
Chyba ten, tak? Tak, Kelmont. Znalazłem prowiant.
Я
Великолепно.
Lepsze to niż nic. I znalazłem waszą broń.
нашел ваше оружие.
Отлично. Ну вот, теперь все наши запасы на месте.
Trzeba to twoja nagroda, ciężka kusza i 400 sztuk złota. Mogę coś u ciebie kupić?
Я могу...
Да.
Pokaż mi swoje towary.
Покажи.
Выбирай.
Ma tu kilka mieczy. Uuu, i ma zarąbisty jastrzębi cios. 5 punktów więcej ma obrażeń, więc ja go biorę i tak mam pełną kasy. Mój kot sobie tutaj mruczy koło mnie, miauczy sobie. Jeśli komuś przeszkadzam, to bardzo przepraszam. No tak, więc tutaj orkowa kusza, chyba nawet możemy, tą ciężką kuszę na pewno możemy ubrać, ale nie możemy nosić jakby tych mieczy razem z kuszami, więc, bo miecz, który trzymamy w drugiej ręce, jest traktowany jako kusza, więc trochę lipa. Słuchajcie, możemy to wszystko sobie opierdzielić na złom. To. To też, kilofy, tarcze, słuchajcie, nie są niepotrzebne. Orkową kuszę chyba sprzedamy, chociaż zostawmy ją sobie, może można się kiedyś przydać. Lekka kusza też możemy ją sprzedać. Dar śmierci też możemy sprzedać. I tyle. No i możemy ubrać jastrzębi cios. Chwila. On jest taki malutki? Ej. To nie, to ja podziękuję wtedy. Taki malutki, to ma o wiele mniejszy zasięg. No zobaczymy. Może to nie ma znaczenia, ale no. Trochę wygląda bardzo śmiesznie. Więc no. Ten ziomek, czy nam coś ciekawego powiesz? Napijmy się, oddaj wszystkie butelki. No dobra, ale co to znaczy?
Подожди минутку.
Jak oddam mu wszystkie butelki?
Держи.
O, ile doświadczenia, ale nie, to ja podziękuję, bo to może